Jedziemy windą ZREMB na ulicy Jagiellońskiej. Zapraszam do oglądania. Luksus. Winda. Ła. I to jest rygiel. Słuchajcie. To jest jeszcze z przedziałem meblowym. To jest luksus winda. Słuchajcie. Rzadko za takie coś możemy spotkać. Ale to jest super. To jeszcze odjedzie. To jest super, że mogę się przyjechać taką windą. Oby tylko jej nie zmieniali. No normalnie zobaczcie, jaki luksus. To jakby w takiej utknął, to by nawet się nie czuł źle. Kaseta oryginalna. No ja nie mogę, to jest... Są urządzenia dźwigowe, a nie pomodernizowane. Wszystko. Dzięki za obejrzenie.